Halo, halo, dzień dobry, jestem ALIKSPL, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w Obby część 2. Niestety już bez Filipa, bo pod koniec pierwszej części musiał kończyć. Ale tutaj jesteśmy już na końcówce Obby. I tutaj trzeba wejść po drabinie. W sumie tutaj nie wiem, gdzie jest koniec, po prostu tego całego nie przeszedłem poza odcinkiem. Jak grałem sam. Ej, ja myślałem, że tutaj... Aha. Aha. Trzeba wskoczyć chyba w złym momencie. Pyk. No, to jest mega trudne wycelować perfekcyjnie. No, to szło idealnie tak perfekcyjnie kliknąć. Jakbyśmy grali na easy, to byśmy od razu tam mieli przejście i byśmy sobie to oszczędzili. No, prawie, tak blisko. No, ho, ho. Ja to z pierwszej osoby muszę robić, czy co? No. Tak. No tak blisko. To jest chyba najcięższy moment w tym obby. Nie wiem, ale tak mi się wydaje. Całego nie przeszedłem. No ile tego? Która to już próba? 10? Jakoś tak. Jest. Teraz przechodzimy tak obby. Z rękami do góry. Nie! Uff. 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Jest. <laughs> Jak ja się potem wspinam głupio. Zeskanuj cel do otwarcia. Jaki cel do otwarcia? Zeskanuj cel do otwarcia.
Jaki cel? Widzowie, utknąłem w tym momencie. Mam tutaj piłkę. W co ja mam rzucić? Zeskanuj cel do otwarcia. Ale jaki cel? Widzowie, jeśli ktoś z was grał to obby, powiedzcie mi proszę, jaki cel. Skanuj cel do otwarcia. Jaki cel? To? Nie wiem. Nie wiem, naprawdę widzowie. Utknąłem. Czy tutaj mam coś kupić za Robuxy? Wiecie co? Ja tutaj coś pokombinuję poza odcinkiem. Tutaj macie taką malutką część, kawałek części drugiej. Teraz sobie, nie wiem, obejrzę na YouTubie, jak to przejść, jak przejść ten kawałek. Jak się dowiem, to zacznę kolejną część. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten kawałek części. Trzymajcie się i cześć!